Dobiega końca zgrupowanie w tureckim Belek. Spędziliśmy tutaj 10 dni. Jakbyś ocenił to, w jakiej formie stąd wyjeżdżamy?
Znaczy, no, trzeba powiedzieć, że na pewno przepracowaliśmy dobrze ten okres. Wiadomo, że warunki mieliśmy do tego bardzo dobre i na tym cała drużyna i sztab się skoncentrował i to, co mieliśmy zrobić, zrobiliśmy. Rozegraliśmy sparingi z dobrymi drużynami i na pewno tak do tego podchodzimy. To był wczoraj graliśmy ostatni sparing, teraz już nic tylko zostały przygotowania już w Szczecinie do meczu pierwszego z Lechią Gdańsk. No i tyle. Wiadomo, że troszkę czeka nas zmiana klimatu, ale mam nadzieję, że to, co tutaj zrobiliśmy, przełoży się na to, że w tej lidze będziemy grać dobrze.
Taki wyjazd do kraju, gdzie można grać na zielonej murawie, to by się przysłużył, bo ty na początku zgrupowania zmagałeś się z kontuzją Achillesa. Udało ci się między innymi dlatego, że właśnie miękkie boiska wyleczyć.
No, zgadza się, troszeczkę na początku doznałem jakichś tam urazów, bo wiadomo, murawa sztuczna, murawa naturalna troszkę się różnią i razem tam z Wojtkiem Lisowskim i z Michałem Kojem trochę narzekaliśmy na to. Tutaj wróciłem, tutaj przyjechaliśmy i od razu te problemy minęły, dlatego cieszę się, że mogłem trenować już tutaj normalnie z drużyną i nie zmagałem się z jakimiś problemami. Wiadomo, że to zdrowie jest najważniejsze i pewną pracę trzeba wykonać. Jeżeli tej pracy się teraz nie wykona na tych obozach, to na pewno będzie ciężko w lidze. Mam nadzieję, że to, co tutaj, tak jak już powiedziałem, zrobiliśmy, ja zrobiłem, to się przełoży na jakieś tam wyniki z ogółem ogólnej drużyny, bo wiadomo, że co nas czeka, ważna runda i trzeba wszystko zrobić, żeby wejść w tą rundę bardzo dobrze.
Jak nastroje w szatni? Spoglądacie na szatnię Lechii Gdańsk, a w zasadzie na jej wzmocnienia? Już powoli zaczynają się rozmowy, bo to no chwilka i gramy ligę.
No na pewno każdy tam śledzi, co się dzieje w drużynach, nie tylko Lechii, ale ogólnie w drużynach ekstraklasowych. Wiadomo, że pewne ruchy są, ale wydaje mi się, że my patrzymy na siebie. Wiadomo, że tak jak powiedziałem, przyjechaliśmy tu zrobić pewną pracę i trzeba się na sobie skoncentrować. Wiadomo, że Lechia może ma jakieś tam wzmocnienia, ale do nas też przyszli nowi zawodnicy. Trzeba się jakoś wkomponować w drużynę ich i nas, żeby razem to dobrze funkcjonowało w każdym elemencie i wydaje mi się, że to jest największy teraz jakiś taki punkt, żeby się do tego skoncentrować.
Ty jako jeden z bardziej doświadczonych zawodników w drużynie, I też przy okazji starszych zawodników. Opiekowałeś się troszkę tymi młodymi, których dość dużo pojechało do Turcji?
No nie wiem, trudno mi powiedzieć, czy się opiekowałem. Wiadomo, że zawsze w jakiś sposób służę im jakąś, nie wiem, radą, jeżeli będą chcieli coś ode mnie <laughs> usłyszeć. Nie wiem, czy traktują mnie już jako doświadczonego, starszego kolegę, ale jeżeli są jakieś sytuacje, to wiadomo, że zawsze w jakiś tam sposób chętnie pomogę i chętnie w pewnych sprawach, czy boiskowych, czy pozaboiskowych doradzę. Na pewno dla nich jest to jakiś taki okres nowy. Są młodymi zawodnikami, bardzo ambitnymi i wiele by chcieli od razu zdziałać i osiągnąć i na pewno w jakichś tam sytuacjach nie wiedzą w niektórych sytuacjach co robić i na pewno sięgają nie tylko rady mnie, ale także trenerów. Ale od tego jest ta troszkę starsza grupa zawodników, żeby to taka aklimatyzacja tych młodych zawodników w tej drużynie przebiegała jak najlepiej.
W tej aklimatyzacji pomaga też atmosfera. W szatni Pogoni Szczecin na zgrupowaniu cały czas niezmiennie bardzo dobra. To pomaga?
Oczywiście, no, atmosfera jest czymś ważnym. Chyba każdy to powie, że bez atmosfery nie ma wyników i nad tą atmosferą też trzeba tak samo pracować, jak i nad innymi cechami, jak tam wytrzymałość i tak dalej. Dlatego cieszę się, że ta atmosfera jakaś jest. Wiadomo, że te wyniki jakichś sparingów nas nie może, można trudno powiedzieć, żeby nas cieszyły, bo nie wyglądały na pewno tak, jak byśmy chcieli, ale na pewno graliśmy też z dobrymi przeciwnikami, z takimi przeciwnikami się wyciąga podwójną lekcję niż z innymi, dlatego cieszę się, że mimo tego wszystkiego jakoś atmosfera w drużynie jest dobra. Mam nadzieję, że to wszystko się przełoży na przyszły tydzień, praca nad Lechią Gdańsk i nad każdym kolejnym tygodniem.